Siemaneczko ludziska, z tej strony maciekgmp40 oraz...
Jestem głodna.
Tak, od dzisiaj Lotta nazywa się Jestem Głodna, prowadzi kanał kulinarny, w którym będzie spożywała maki.
I zapraszam was do mojej kuchni.
Tak.
Nie.
To jest nowa Marta Gejzer.
Boże. Nie. O fuj, nie. Nie. Nie.
No i witam was bardzo serdecznie w tym jakże świątecznym, ostatnim odcineczku naszego adwentowego kalendarza. Dzisiaj jest wielka feta, wielki koniec, tak więc bierzemy nasze wszystkie dźwignie. Prezenty weźmy.
No weź się. Nie mamy wszystkich, no ale mamy wszystkie dźwignie.
No ale biedni.
A, to was mamy.
Dźwignie są wszystkie.
To was mamy. <laughs> Hehehe.
Znaczy nie byliśmy jeszcze w jednym miejscu i tam zajrzymy.
Cia?
Ponieważ jak idziemy do 25, to jest bardzo blisko jedynki. Tam właśnie zaczynaliśmy.
No i?
Tutaj mamy coś takiego fajnego. Tego jeszcze nie pokazywaliśmy, ponieważ no jakoś nie było okazji, tutaj nie chodziliśmy w te miejsca. Tutaj jest 25.
Mhm.
Ale najpierw się idzie tutaj i tu mamy renifery.
A co to jest? Aha. Renifery to frajery ciągną Mikołaja.
I gdy wejdziemy tutaj, znajdziemy prezent.
Maciek i hahaj z nimi.
I hahajać.
I hahajaj. Chcę nagrać, jak Maciek i hahaja z końmi. Okej, niech będzie.
<laughs>
Okej.
Dobra, nieważne.
Nieważne. A teraz?
Idziemy na jednego, a teraz idziemy stawiać drzwi i gnie.
No to stawiaj. A.
Połóż połowę. Na połowę mi daj.
Masz. Ja po tej, ja po tej, ja po tej, ja po tej.
Dobra.
Tylko że ja mam 12.
No ja też. To jest 12.
Powinieneś 13 dostać. Było ich 25.
Czemu? 24 pomieszczenia były.
A ja miałam 25 dźwigni.
No to mam trochę więcej.
Jaka lama. A może tam...
No mam jeszcze jedno. Może na koniec to jest ta ostatnia.
No właśnie, może gdzieś tam jeszcze.
Tudum.
Uuu. Robi się ciekawie.
Robi się grubo. A teraz taki wielki ten. Smok, nie?
Judat.
Pokonaj smoka.
Ta.
Wioska. Ty wydostaliśmy się z tego tego.
Poczekaj, poczekaj, zanim pójdzie, zanim pójdzie, zanim pójdzie, zanim pójdziesz, zanim pójdziesz. Może tu jest jakaś, nie? Nie, dobra.
Nie.
Dobra, chodź. <laughs> Dobra, chodź.
A, coś się tam buduje się. Ale ty to jaka jest wielka kula.
No nie? Siema.
Jak to on wygląda?
Siema, mopsie.
Przeszukajmy.
Tak, tam gdzie ten, to drzwi otwarte, znasz zasady.
It looks isolated here, but who put up the decorations? Follow them and find out for yourself. Jesteś z tym w studni?
Nie, nie, ja nie wchodzę do studni, bo się boję, że nie wyjdę.
To czekaj, to ja wejdę i się do ciebie tepnę.
O, choinka.
Nie ma.
O, jeszcze deszcz przy okazji się włączył. I to w momencie, kiedy Maciek kliknął Enter.
<laughs> No widzisz, jaka magia?
Magician.
Ty, tu jest parkour.
No dobra, ale jeszcze może ten.
Obczaić chatki.
Tak, i może jest ta chatka tego drwala całego, w sensie, no wiesz kogo.
Puchatka. Mhm.
I tutaj może coś na górę?
Tu jest benchmarking table, znaczy ten crafting. Tam jest jakiś chatka, nie, to jest portal.
Ja się
Myślałem, że to chatka.
Ej, dobra, gdzie jest ten? Aha, tam jest ten. Dobra, dobra, czaję, czaję, dobra. To chodź na ten parkour.
Dobra.
Znaczy jeszcze nie wiem, jak go przejść, o Jezu.
Ja chyba wiem.
To chyba nie z tej strony.
Oh shit.
<laughs> Że tak powiem, kiedy pada śnieg?
Tak, to nie z tej strony.
No bo nie masz jak tam wbić.
I sypie granatami, gruby bawi się z nami.
Wow, wow.
Srololo.
<gasps> Ale to jest fajnie.
Tak?
No.
Już idę. Mounder. Wow.
Uuu.
Wow, ale faza i woda, i faza, emfaza.
I koniec. Ej, ale to fajnie wygląda.
Boarding station.
Zobacz, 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 jak to fajnie wygląda.
No.
Wow.
To jest epic.
No, wow, nieźle.
Dobra. Choose a card and hit the button. Get inside first to go to the same place.
Dobra, jadę. Ciekawa jestem, czy...
A nie kliknąłem, shit.
Aha, to trzeba klikać po drodze.
Nie.
No to...
Na początku nie kliknąłem i po prostu się ręcznie rozpędziłem, że tak powiem.
O kurwa.
I patrz, to są wszystkie te rzeczy, na których byliśmy, nie? Wieniec, to,
O, pff, rzeczywiście, lol.
choinka.
Lol, ale jaja, rzeczywiście.
Tu jest ta chatynka, tu jest ten wielki prezent, jest bałwan,
Prezent. Bałwan. I w ogóle.
świeczka. Tu mamy, proszę ja ciebie, wioskę.
I prezent po lewej. I gdzie jeszcze? I co jeszcze?
Mamy ten wieniec adwentowy.
O, i są żołnierzyki.
Są żołnierzyki, są lizaki, jest iglo.
Lizaczki. Maciek, wiesz co?
Jest cukierek, co?
Weź sobie wciśnij dźwignię, którą tam jedziesz, obok tej, obok której...
Czemu?
No wciśnij sobie. A, przeleciałeś. Musisz ją wcisnąć... O. <laughs>
Tak myślałem. Tak myślałem, wiesz? Jest cukierek, jest aniołek, jest reindeer. Są żołnierzyki, jest świeczka inna, są skarpety, jest elf, jest chatka, jest kalendarz, są marchewki.
Jezu.
A tutaj mam bekę, nawet nie wiem z czego.
<laughs> Z ciebie.
Jest indyk.
Bo się zatrzymałeś przed torami. <laughs>
Rozjazd.
O.
Gonię cię, Need for Speed. Sru. Ground from left, right to left. No, what I know. Zrobiłeś to, gratulacje, dzięki za granie. Zrobiliśmy nawet wideo dla ciebie. Możesz zobaczyć to na YouTubie. I tu mamy link. I think it's case sensitive. Sorry, you have to... Musisz ten, ale nie mogę tego podlinkować. Ale zanim go obejrzysz, musimy ten, powiedzieć jedną rzecz, pociągnij tą dźwignię. A tam był chyba jakiś prezent nawet. A tu jest jakiś wykrzyknik.
Nie, no to się odsłoniło. To się odsłoniło to Merry Christmas.
No to jest jakiś wykrzyknik.
No to go wciśnij.
Normalnie jak w Maxie.
A tam jest gwiazdka, no i co? No bo to może nie jest wykrzyknik, tylko to jest, wiesz. No.
Takie specjalny cosik.
Dobra, nieważne. Maciek.
W każdym razie.
W każdym razie dziękujemy wam.
Dziękujemy my wam bardzo serdecznie za gamę modę.
Gamę modę. Za gamę domę napisałam. Za gamę mody dziękujemy wam bardzo, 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 bardzo serdecznie za tą serię.
Game Dome.
Mamy nadzieję, że wam się cała podobała i że dostaliście fajne prezenty i na Mikołaja, i pod choinkę.
A wiesz co to było za to, co przyjechaliśmy, był ten rozjazd?
Co?
Nasza zmora.
To znaczy?
Dzień imiona reniferów.
<laughs> Trzymajcie się i cześć!
Nara.
Cześć!
Nara.
Cześć!
Nara, nara.
Cześć!
Nara.
Cześć!
Cześć.
Nie, serio, cześć.
Nara.